Siemano wszystkim, z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield cztery. Postanowiłem sobie w niego zagrać. O, dzień dobry panu. Uuu, panu coś się stało. Małe kuku.
Nieprzyjacielski żołnierz!
Stój, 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 żołnierz. No dobrze. No właśnie, żołnierz. Miałeś zginąć, co prawda Marcin totalnie lami w chwili obecnej, bo słuchajcie, mam... Um, ciężko mi się, ciężko mi się przyzwyczaić troszkę. O, fuck, już widzę tam. Dobra, chyba mnie, chyba mnie zbestrzyli. <laughs> Nie, chyba, na pewno. Trafiłem jakiegoś zioma. O, chyba mnie widział. Ten tak, a jeszcze jeden to jest. Dobrze. I to by było na tyle, moi drodzy panowie. To by było na tyle, pozamiatane, jak to mówią. O, znowu snajper tym razem. Wow, przepraszam cię. Kurde, chłopie. Gdzie jest ten snajper? What the fuck? Możesz nie strzelać. Wow! O, w mordę! Ho, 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 ho. Mariusz... Mariusz Skania. <laughs> Okej. Bywa. I zawsze chcę wejść do walki szybciej, ale nie mogę. <laughs> O, coś tu, coś tu jest chyba. Dobra. <clears throat> O cholera, zaciupali go. Może być ciężko. Może być, że ktoś mi za chwilę coś tu... Kurde, zakręciłem się. Dobra. Cześć, koleżko. <laughs> Oj, oj, więcej ich tu jest. Aj, schrzaniłem to, mogłem nie wychodzić. Mogłem nie wychodzić. Chyba jakiś polski serwer, czy co? Widzę, że tak... Emil jakiś? Chyba, że z Norymbergi. Dobra, płyniemy. Podpłyńmy troszkę. Dobra, ten może takie wsparcie troszkę nam tam da. Zobaczymy, co on tam zrobi. Mam nadzieję, że to jakieś wsparcie będzie z jego strony. Oj, napierdala, jak nie wiem, to więc myślę, że wsparcie nam da.
Nie wiem, czy ja kogoś tu nie widziałem. Albo mi się wydawało, albo kogoś tu widziałem. A to nasz. Uuu, ale dobrze, że mnie nie zauważył, nie? O, jeszcze... O, fuck. <laughs> Ale tam chłopaki się rozstawili. O, i ten go będzie chyba podnosił. No kurde, chciałbym szybciej do tej walki wejść, ale nie mogę. Dobra, wysiadamy. Ciekawie na tym C, muszę wam powiedzieć. Taki, taki team deathmatch zrobił się na podboju. <laughs> Albo dominację bardziej, o tak. O, dobra, rozpieprzył się budynek. Dobra. Dwóch mamy. Tu jeszcze jest jeden misio. Up. Co strzelał? <laughs> Tak troszkę na czuja to zrobiłem, bo szczerze mówiąc nie spojrzałem na minimapę. Słuchajcie, naprawdę jakie przyzwyczajenia są ee, z Battlefield cztery, jeden, bo tam jest jeden klient. Bo ee, nie zwracam tak nawet uwagi na minimapę, gdzie powinienem. Jakby nie patrzeć, bo to jest, to jest dosyć istotne. O wow, a tamten wylądował. <laughs> Co? Dałem dupy, wybacz? No dobra. <laughs> To już twój problem. O fuck. To ja dałem dupy, zobacz. Ktoś to był. Uhuhuhuhu. Ont. O fuck. <laughs> O wow, dobre, dobre. O kurde, zrespili się. Trochę tu jest. Teraz tak, będziemy mieli mini meczyk, mini, mini T D M-a, czy tam mini dominację na punkcie D. Już podpływam. Troszkę bliżej. Dobra, już. O, snajper jakiś. Tylko gdzie on był? Gdzieś tam strzelał z prawej strony, miałem wrażenie. Jak on mnie to wykminił. Cześć, kolego. Aha.
Nie! <laughs> O, za dużo. Za dużo osóbek tu było. I spudłowałem na samym początku. No, życie. Nie mówi, nikt nie mówił, że będzie tutaj lekko. Szkoda tylko... O, popłynęli gdzie indziej. Ale może byśmy się tak dosiedli tutaj. Nie muszę. O, nie, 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 nie. Gdzie on jest? No właśnie mówię, gdzie ten łepek? Nie, nie, nie. <laughs> Nie tym razem. Słyszę cały czas snajpera jakiegoś. Wow! Zawalił się. Zawalił się ten budynek? Czy nie? Już się wali. Okej. Tam kogoś widziałem na minimapie. O, fuck! Uhuhu. Znowu ten sam koleś, no. Ale trzy do jednego. Nie, a, to ja zabiłem tego Bienę. Nasser jakiś mnie zabił. Dobra, tego, tego, tego nie. Tego to ja cisnąłem parę razy. Uważaj na plecy, kolego. Uważaj na plecy, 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 plecy. Coś ci szło za pleckami. Tu, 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 tu. Koleżko, zwracamy uwagę, tak? Na minimapę, ok? Następnym razem. Dobra, punkt D jest przejęty. Oficjalnie stwierdziłem, że... No może jeszcze nie do końca. Dobra, teraz już jest przejęty. Dobra, szorujemy teraz. O! Zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, jak się wsiada. Gonimy, gonimy skurczybyka. Dorwiemy go.
Okej. Ma, ma naprawdę niezłego zyla. <laughs> Jezus Maria. Jestem ciekaw. O Boże, naprawdę słabo, słabo koleś to rozegrał. Byłem przekonany, że zginę. Byłem przekonany. <laughs> Dobra, punkt D tracimy. U. Wysiadamy. Przeładujmy. Jakieś wsparcie mógłby mi dać ten samolocik. Nie samolocik, tylko wrogi snajper na północ od nas. O, ktoś tu biega. <laughs> Cześć kolego, to ty byłeś, co? <laughs> Bidulku. Dobra, dobra, ej, e, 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 e. <laughs> Luz blues. A potrzebna amunicja, kolego. O, ktoś tu jest. Zaciupali go? Hmm.
Zabierzcie mnie stąd szybko!
Jedziemy! Cześć, to coś chyba... Albo mi się wydawało, albo ktoś tu... Aha. <laughs> Dobrze widziałem. <laughs> Uuu, niech jakiś mechanik. Dobra, lecimy znowu, musimy, musimy zaiwanić ten skuter. Nie, proszę, nie bierz mi tego skutera. Eee. Co tam za punkt mamy? Punkt B. Na punk- o, na punkcie B zawsze się dzieje. O kurde, nie. Tam może. Nie, to chyba nie ma sensu tam płynąć za nim. O, ale tego pana dorwiemy. Wysiadamy. I lecimy. Zaznaczymy przy okazji. Wow. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ci tu się bawią, <laughs> tańczą. Dobra, tam kogoś po prawej widziałem. Nie wiem, na ile jest to bezpieczne, żeby się wychylać. Masz go? Masz go. Oh fuck.
Eee, bullseye! <laughs> Tak się robi. Skurczybykom. Dobra, z punktu A będą chyba szli. O, ktoś tu strzelił? Już mi się wydawało. Nie? Ktoś tu jest. Jeszcze ktoś tu widziałem, ale on chyba zginął. Uuu. No, gdzie jesteś? Tu jesteś gdzieś, co? O. No to jest. <laughs> Mamy go. Jak w tym programie. Mamy cię. Kurde. Dobra, możemy prze- przeładować sobie na spokojnie. No, no, a jeszcze ktoś tu jest. Sporo tych dymnych tutaj poszło. Co prawda nie wiem, czy on nie jest gdzieś u góry, bo... Nie, u góry są nasi. Hej, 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 tu jest ktoś. O, chyba kosek ktoś oberwał. O, o, dobrze, dobrze, dziękuję. Przepraszam kolego, że musiałem zginąć, no ale... Bozia w tłustych dzieciach ci wynagrodzi chociaż może. No. Kosa. <laughs> Się skubaniec ukrył. O, B przejęli bardzo szybko. Dobra, nawet nie zwróciłem uwagi na to, że je przejmują, szczerze mówiąc. Ale to już nieważne. A, pięknie! Nie ma to jak P W R. Świetna broń, naprawdę. Dobra, to nasi strzelają. Nie, dobra. Wejdziemy i spróbujemy zrobić od góry. O, o. Widział mnie? Nie, nie widział chyba. Albo widział i chciał spierdzielić. O, fuck. Helfa. Helfa. Ups. O, shit, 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 shit. Dobra.
<laughs> Są u góry. O fuck. Naprawdę niedobrze to wygląda. Nie, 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 nie. Niezbyt dobrze to wygląda. <laughs> O wow. O, ile ma... O wow, sorry. Kurde, normalnie szokecz, słuchajcie. czterdzieści fragów już natłukłem? Kiedy? <laughs> Ja się pytam. O, C. C? Dobra, znowu C. Znowu tam będzie zadyma. O nie, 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 spierdzielamy. O nie, to nie może być, to może być, pomógłbym im i pomogę. Nie. Może być niebezpiecznie. Może być niebezpiecznie. Co to jest? Co to ląduje? O, wow! O, wow! Dzień dobry panu. Oh yeah, baby! <laughs> Rozdupcyliśmy go. Ej, to ja. Twój przyjaciel. Z podwórka. Co to było? Nie! O, w mordę jeża, ale mnie pocisnął. Kurde, myślałem, że to ten koleś się odwróciłem. Ej, jest jakiś lekarz na sali? <laughs> O, jest. <laughs> O, dziwo. Oh, fuck. Oh, shit. Gdzie on jest? O! Eee! Me medyk, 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 medyk. A, a, a. Jest, udało się. Up.
Uwaga! Przeciwnik ma tu helikopter!
Ups, nie trafiliśmy. Up, jakiś snajper do mnie napierdziela. O, o, ale się chłopie wystraszyłem. Nie rób mi takich rzeczy więcej. Chcesz, żebym zszedł na zawał? To już ten wiek. Dobra. O, o, było blisko po kolego. E, snajper. Albo, nie wiem, coś. O, premia za dostrzeżenie. Nice. Dobrze było zaznaczyć jednak chama. O kurde, ten, ten wynik tak się zbliża troszkę bardziej e, nie, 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 na niezbyt korzystną stronę.
Kurczę, dobre by było tutaj rozstawić minę, ale to jest za głęboko. I raczej się to nie uda. Mm, dobra, cel Delta. Jak tam? No, nikogo tu nie ma. Jeszcze. O, tam łódź jest. Znaczy nie mówię o mieście oczywiście, nie? <laughs> Schowajcie się. No i dupa. O, jeszcze tutaj jest gdzieś jakiś koleś, który za chwilę zginie. Jest, udało się. Trafienie pojazdu, ale nie zmienia, nie zmienia to... O, fuck, to jest jakiś klient. Nie zmienia to faktu. U, co to strzela? Nie zmienia to jednak faktu. Ej, cześć kolego. Hmm. Kurde, no to C byśmy musieli zaś znowu drałować. Uuu, baby, chłopie, aleś normalnie mi wyszedł z tą głową. Nie, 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 nie. Mm, za późno. A, na tej wyspie cholernej to są. O, zaraz się tam przejdę, bo tam jest więcej ludzi. Chyba że kosę dostanie. Nie, tam jest... O, dobrze, dobrze. Tam może być dobra miejscowa, chłopie. E, tylko skądś tu się... Nie wiem, czy to jest nasza łódź? Nie, to nie jest chyba nasza łódź. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Aha, okolice C. O, fa... Nie, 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 nie! Jedź, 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 jedź! Jedź, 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 chłopie, jedź! Jedź, kurwa, nie patrz na to! <laughs> Spierdzielaj. Teraz mi snajper zgarnie, nie? Jeszcze jaki ten. <laughs> Jaka jazda na fali. Zobaczcie. <laughs> O wow. Dobre, dobre. Dobra, chrabolić ich, muszę się na chwilę schować. <laughs> Poczułem się jak, kurde, w jakimś... Po, po, teraz pioseneczka by się przydała. California. California, hey. O wow, to musiało boleć. Dawaj, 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 gościa.
Cześć, kolego. O, shit, on będzie, on będzie biegł za mną. Aj, schrzaniłem to. To ich dwóch było. Jeden był z shotgunem, drugi mi przypierdzielił po prostu. Dokończył to, co powinien. Hmm. Tam jest dosyć ciekawie. O, ten jest zagrożonym jakimś miejscem. Nie, może na nim się nie odradzamy. O kurwa mać. Ten też nie jest w zbyt fajnym miejscu. Okej. Okay. Dobra. Czyli, że B niby przejęli, tak? Coś tu lata. O, i ktoś wyskoczył. O fuck. Zmaściłem to, bo nie wiem, gdzie jest ten koleś, nie? Kogoś tu słyszę. O, jest tu. Co? Asystę za chama dostałem? Nawet nie? Dobra. Doszedł. Aj, z tyłu jeszcze był jakiś koleś. Aj, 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 aj. Dobra. Nieważne. Było minęło. Nieważne, że jest... O, wow! Snajper, ten cały czas ten snajper tam siedzi. Jak kurde, jeżeli tylko mi się uda. Jeżeli tylko mi się uda, to ja się tam do niego wbiję po prostu, no. Zwyczajnie. Ups, cześć. O, ale pięknie! Pojechał chłopaka. <laughs> Kurde, ten snajper może mi tu zgarnąć, tak, tak ładnie się wystawiłem tutaj. Pięknie! Kurde, wow, widzę tego snajpera. Dobra, może my wygarniemy, co? O, nie wygarniemy mu, nie? Ale mnie zgarnął. O, mnie wygarnie. Oh, Już drugi raz mnie pocisnął. Czekaj, gdzie tu jest punkt D, punkt C? Hmm. Może tak. Trzeba się zemścić, nie? Chyba że będzie miał tam rozstawione radio.
Dawaj tego dupka. No, słyszę go, jak strzela. Nie, no ty se żartujesz chyba. O, wow.
Cel Echo utracony.
Hmm. Cel echo utracony. Oj, to było dobre. Hajabinia. <laughs> Nie moja wina, tylko Hajabinia. Co zaś snajper jakiś? Dobra, to nasz. Kurde, już mu kosę miałem wstawić.
Widzę wrogiego żołnierza.
Dobra. Foodie. Czy jak on tam ma? Czy tam u góry ktoś był? O, fuck! O ty gnojku jeden, ale mi byś wygarnął, nie? O wow, to było dobre, nie? Kolego, apteka jakby się przydała, wiesz?
Cel Charlie został zneutralizowany.
Aha. Dobra. Kurde, możemy to przegrać. To jest najlepsze, słuchajcie. To jest lekki żart, że tak powiem. Znowu D przejęli. O, fuck. Już chciałem, już chciałem płynąć. <laughs> Skończyłoby się to dla mnie marnie. Ej! No co jest z tymi skuterami? Dobra, to jest jeden. Dajesz. O, wow, on...
Mam tu wrogiego żołnierza.
Stój, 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 stój. Wygarnął go? Nie. Aj, pięknie, kurde, heada takiego dostał. I zaliczone. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Nice. Naprawdę nieźle idzie. Ale naprawdę to, to by to przegramy, nie? Ja pitole, nie? Żart niewąski. Oh, what the fuck?
Przyjmuję. O, wow. <laughs> Przegraliśmy to. No trudno, życie to nie bajka, jak to mówią. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Zapraszam was do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Trzymajcie się, ludziska, do zobaczyska. Papatki.